Kraków, pochmurny poranek stycznia. Miasto wydawało się spowite szarą ciszą i mrozem. Chodniki pokrywała cienka warstwa brudnego śniegu, a przeszywający wiatr zmuszał przechodniów do mocniejszego otulenia się płaszczami. Pośród tego zimowego krajobrazu Dawid Wrona przechodził przez ulicę z podniszczonym plecakiem na ramionach i rękami schowanymi głęboko w kieszeniach starego płaszcza odziedziczonego po ojcu. Jego żołądek burczał z głodu, ale już nauczył się ignorować to uczucie. Dawid był studentem inżynierii mechanicznej na Politechnice Krakowskiej. Żył bardzo skromnie, z rządowego stypendium, dorywczych prac w kawiarniach i okazjonalnej pomocy matki mieszkającej samotnie w Rzeszowie. W ostatnich dniach jego konto bankowe świeciło pustkami. Z trudem udawało mu się kupić chleb, mleko i margarynę. Mimo to znajdował sposób, by drukować raporty, płacić za komunikację miejską i nie zasypiać na wykładach po nieprzespanych nocach. Tego poranka nie zjadł śniadania. W plecaku miał tylko kawałek żytniego chleba zawinięty w papier z piekarni. Został z bochenka kupionego dwa dni wcześniej. Planował zjeść go po zajęciach, może z odrobiną margaryny, którą dostał w punkcie wsparcia dla studentów. To nie było wiele, ale wystarczało. Po zajęciach, tuż po drugiej po południu, niebo już ciemniało. Mróz narastał. Dawid szedł szybko w stronę przystanku tramwajowego, gdy zauważył siedzącego na ławce mężczyznę, owiniętego w stare koce i zniszczone kurtki. Miał gęstą, brudną brodę i spojrzenie utkwione gdzieś między bólem a rezygnacją. W rękach trzymał prowizoryczny karton z napisem „Głodny. Każdy kawałek jedzenia się liczy”. Dawid zawahał się. Spojrzał na mężczyznę, potem na swój plecak. Chleb. Nie miał nic więcej. Wziął głęboki oddech, przeszedł przez ulicę i zatrzymał się przed bezdomnym. „Proszę”, powiedział, podając papierowy pakunek. „Nie mam nic więcej.” Mężczyzna spojrzał na niego. Przez chwilę milczał. Potem delikatnie wziął chleb i lekko się uśmiechnął spękanymi ustami. „Dziękuję. Nie każdy by tak zrobił.” Dawid skinął głową, poczuł znajome ssanie w żołądku i ruszył dalej w stronę tramwaju. Niczego się nie spodziewał. Po prostu uznał, że nikt nie powinien głodować. Ani on, ani ten obcy. Następnego dnia czekała na niego niespodzianka. Zaraz po przyjściu na uczelnię został wezwany do pokoju dziekańskiego. Zdziwił się, nie miał żadnych zaległości.
Ani problemów. Dawid, powiedział profesor Konarski, przyszła do ciebie przesyłka. Nie wiemy, kto ją przyniósł. Zostawił ją u portiera jakiś mężczyzna w garniturze. Powiedział tylko, proszę przekazać Dawidowi Wronie. Dawid odebrał brązową kopertę drżącymi rękami. Papier był gruby, elegancki. W środku znajdował się wydrukowany list bez podpisu. Małe gesty pokazują wielkie serca. Chleb, którym się wczoraj podzieliłeś, nakarmił nie tylko ciało. Nakarmił moją wiarę w ludzi. Czekaj, wkrótce twoja dobroć zostanie nagrodzona w sposób, którego się nie spodziewasz. Dawid stał nieruchomo, wpatrując się w papier. Co to miało znaczyć? Kim był ten człowiek? Czy to tylko symboliczny gest, a może coś większego? Nie wiedział jeszcze, że od tej chwili jego życie zacznie się zmieniać. Powoli, cicho, ale na zawsze. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, zasubskrybuj nasz kanał i napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. To bardzo pomaga nam docierać do kolejnych osób z prawdziwymi ludzkimi historiami. Od tamtego dnia Dawid coraz częściej rozglądał się po kampusie, ulicach i tramwajach, jakby próbował dostrzec kogoś znajomego. W środku czuł niepokój zmieszany z dziwnym rodzajem nadziei. List nie dawał mu spokoju. Ktoś wiedział o jego geście, ktoś obserwował, ale kto i dlaczego? Wieczorem usiadł przy małym biurku w swoim pokoju w akademiku. W kubku parowała herbata owocowa z torebki, a obok leżał notes z planem semestralnym i szkicem projektu inżynierskiego. Zamiast jednak pracować, Dawid wyjął list i przeczytał go jeszcze raz. Te kilka zdań miało w sobie coś, czego nie potrafił nazwać. Ciepło? Zagadkę? Obietnicę? Kilka dni później, w piątkowe popołudnie, gdy wracał z biblioteki, czekała na niego kolejna niespodzianka. Na drzwiach pokoju akademickiego ktoś zostawił białą kopertę przyklejoną taśmą. Dawid rozejrzał się. Korytarz był pusty. Odkleił ją ostrożnie i wszedł do środka. W kopercie znajdowała się kartka z jedną tylko informacją. Sobota, ósmego stycznia, czternasta, kawiarnia literacka przy Brackiej. Nie było podpisu, pieczątki, niczego. Tylko data, godzina i miejsce. Dawid siedział przez chwilę w milczeniu, wpatrując się w kartkę. Znał tę kawiarnię, była nieco poza jego zasięgiem finansowym, ale często przechodził obok i zaglądał przez szybę. Co ja mam zrobić? Szepnął sam do siebie.
W sobotę niebo było jasne, ale mroźne powietrze szczypało w policzki. Dawid ubrał się najlepiej, jak potrafił. Czysty sweter, spodnie bez dziur i ten sam stary płaszcz. Dotarł na Bracką kwadrans wcześniej i krążył wokół wejścia, zanim w końcu zebrał się na odwagę i wszedł do środka. Wewnątrz pachniało kawą, cynamonem i starymi książkami. W kącie grała cicho muzyka jazzowa. Przez chwilę stał niepewnie, aż podeszła do niego kelnerka. Dawid Wrona? Zapytała z uśmiechem. Tak. Proszę za mną. Poprowadziła go do stolika w rogu, gdzie siedział starszy mężczyzna, w eleganckim płaszczu i z siwą brodą, przy filiżance espresso. Mężczyzna wstał, wyciągnął dłoń. Czekałem na ciebie, Dawidzie. Dawid zawahał się, ale uścisnął dłoń. Usiadł. Kim pan jest? Mężczyzna uśmiechnął się. Lekko. Można powiedzieć, że jestem kimś, kto wiele w życiu widział i jeszcze więcej stracił. Ale dzięki tobie odzyskałem coś bardzo ważnego. Przepraszam, ale czy my się znamy? Nie. Ale spotkaliśmy się. Na plantach, kilka dni temu. Byłem tym bezdomnym, któremu dałeś ostatni kawałek chleba. Dawid zamarł. Patrzył na niego z niedowierzaniem. To nie był żart. Ten głos, te oczy. Tak, to mógł być on. Ale pan wygląda zupełnie inaczej, bo to była rola. Szukałem prawdziwej dobroci. Nie współczucia, nie litości. Prawdziwego odruchu serca. Mężczyzna wyjął z teczki niewielką kopertę i położył na stole. To nie jest koniec. To dopiero początek. Twoje życie zaraz się zmieni, Dawidzie. Ale chcę wiedzieć, czy jesteś gotowy. Gotowy, by nie tylko przyjąć pomoc, ale też się uczyć, rozwijać i oddawać dalej. Dawid nie odpowiedział od razu. Spojrzał na kopertę, potem na twarz nieznajomego. Czuł, że stoi na progu czegoś, czego zupełnie się nie spodziewał. Tak, powiedział w końcu. Jestem gotowy. Dawid wyszedł z kawiarni z zawrotem głowy i sercem bijącym szybciej niż kiedykolwiek wcześniej. Ścisnął kopertę w dłoni, nie otwierając jej od razu. Czuł, że to, co się właśnie wydarzyło, nie było snem, ale i tak nie potrafił do końca w to uwierzyć. Wrócił do akademika pieszo, mimo mrozu. Potrzebował czasu, żeby zebrać myśli. Dopiero w swoim pokoju, przy zasuniętych roletach i cichej muzyce z laptopa, usiadł na łóżku i otworzył kopertę. W środku znajdowała się karta bankowa, list oraz harmonogram spotkań mentoringowych. W liście czytał: Ta karta jest aktywna. Masz na niej dziesięć tysięcy złotych. Nie pożyczka, prezent. Nie pytaj dlaczego. Prawdziwa hojność nie oczekuje odpowiedzi. Spotykamy się co tydzień, zawsze w soboty. Nauczę cię, jak zarządzać nie tylko pieniędzmi, ale sobą. Jeśli przyjmiesz tę drogę, czeka cię coś więcej niż pomoc. Czeka cię zmiana życia.
Podpisano tylko inicjałami. M K Dawid patrzył na kartę z mieszaniną wdzięczności i lęku. Wiedział, że to nie bajka, że te pieniądze nie rozwiążą wszystkich jego problemów, ale mogły mu pomóc podnieść się z dna. Pierwsze, co zrobił, to poszedł do sklepu i kupił porządne jedzenie. Mleko, chleb, warzywa, trochę sera. Nie przesadzał. Nie kupił niczego luksusowego. Po raz pierwszy od miesięcy wrócił do pokoju z pełną torbą zakupów i poczuł łzy w oczach. Tydzień później spotkał się z M K ponownie, tym razem w biurze mieszczącym się w jednym z nowoczesnych wieżowców przy rondzie Grzegórzeckim. Biuro było eleganckie, ale nie przesadzone. Na ścianach zdjęcia starych fabryk, książki o ekonomii, psychologii, przywództwie. Dawidzie, powiedział M K, wskazując krzesło naprzeciwko siebie. Dzisiaj porozmawiamy o wartościach. Bo jeśli pieniądze nie mają fundamentu, stają się trucizną. Rozmowa trwała ponad dwie godziny. Dawid nie notował, słuchał uważnie. M K nie mówił jak wykładowca, ale jak ktoś, kto naprawdę przeszedł przez życie z otwartymi oczami. Większość ludzi chce się wzbogacić, powiedział, ale niewielu chce być mądrym, bogaczem. Różnica jest ogromna. W kolejnych tygodniach Dawid uczestniczył w zajęciach prowadzonych przez mentorów M K, ucząc się podstaw inwestowania, zarządzania czasem, komunikacji i etyki pracy. Nie były to suche wykłady. Każde spotkanie kończyło się zadaniem, które miał wykonać w realnym życiu. Pomóc komuś, zorganizować akcję dla innych studentów lub przygotować mini-projekt, który mógłby przynieść wartość społeczności. W marcu zorganizował darmowe warsztaty naprawy rowerów dla mieszkańców osiedla studenckiego. Nie było to nic wielkiego, ale przyszedł na nie tłum studentów i parę starszych osób z okolicy. Młodzi dziękowali, starsi przynosili herbatę i ciasto. Dawid pierwszy raz od dawna czuł, że ma wpływ. M K obserwował wszystko z dystansu, ale zawsze znajdował czas na rozmowę. Pamiętasz, jak podzieliłeś się chlebem? Zapytał któregoś dnia. Wtedy wybrałeś człowieczeństwo, mając najmniej. I to jest właśnie to, czego szukam. Tymczasem na uczelni zaczęto dostrzegać zmiany w Dawidzie. Był bardziej obecny, pewniejszy siebie, ale nie arogancki. Pomagał innym, angażował się w projekty. Niektórzy sądzili, że wygrał jakąś nagrodę albo dostał stypendium. Nikt nie znał prawdy. I właśnie o to chodziło M K. Pewnego dnia Dawid usiadł sam w bibliotece i spojrzał przez okno. Kraków tonął w popołudniowym słońcu, a on po raz pierwszy nie bał się w kwietniu, gdy wiosna powoli rozpuszczała śnieg na plantach. Dawid zaczynał dostrzegać, jak bardzo zmienił się w ciągu kilku miesięcy. Nie tylko miał pełną lodówkę i mniej zmartwień o jutro, zmieniło się coś głębiej. Jego spojrzenie, sposób mówienia, a przede wszystkim sposób, w jaki słuchał innych.
Pewnego dnia M K zaprosił go nie do biura, lecz do małego domu na przedmieściach Krakowa. Chciałbym ci coś pokazać, powiedział przez telefon. Coś, czego nie zobaczysz w Excelu ani na wykresie. Dom był skromny, otoczony ogrodem, w którym kwitły pierwsze tulipany. W środku pachniało chlebem i starym drewnem. W salonie siedziała starsza kobieta w wełnianym swetrze, czytająca książkę. Dawidzie, powiedział M K. Poznaj moją matkę, Zofię. Starsza pani uśmiechnęła się ciepło i podała mu rękę. Więc to ty jesteś tym chłopcem od chleba, powiedziała łagodnie. Marek dużo o tobie mówił. Dawid był zaskoczony. Pierwszy raz usłyszał imię swojego mentora. Marek. Tak zwyczajnie, bez inicjałów, bez dystansu. Marek nie zawsze był tym, kim jest dzisiaj, dodała Zofia. Stracił wiele. Ojca, firmę, zaufanie ludzi. Ale odzyskał siebie, gdy zaczął pomagać innym. Tak jak teraz pomaga tobie. W ciągu popołudnia Marek pokazał mu zdjęcia z przeszłości. Nie te z sukcesami, lecz te z czasów upadku. Dawid zobaczył młodego mężczyznę z pustym wzrokiem, bez celu. Zdjęcia szpitali, pustych pokoi, spalonych mostów. Te chwile uczą pokory, powiedział Marek. I przypominają, że nikt nie jest nieomylny. Ale każdy ma szansę wrócić. Trzeba tylko chcieć. Na koniec dnia Marek zaproponował coś, czego Dawid się nie spodziewał. Chcę, żebyś dołączył do mojego programu. Nie jako uczeń, jako mentor dla innych studentów, młodszych, zagubionych, takich, jakim ty byłeś jeszcze niedawno. Dawid zamarł. Ja? Ale ja jeszcze nic nie osiągnąłem. Właśnie dlatego. Bo ty jeszcze pamiętasz, jak to jest być na dnie. To nie liczby czynią cię wartościowym. To twoja historia. Pierwsze spotkania z młodymi studentami były trudne. Dawid czuł tremę, ale nie udawał nikogo. Mówił wprost, jak było, jak bolało, jak nie miał na bilet tramwajowy. I jak jeden mały gest zmienił wszystko. Młodzi zaczęli słuchać. Nie dlatego, że był lepszy, ale dlatego, że był autentyczny. W maju Dawid zdał wszystkie egzaminy z bardzo dobrymi wynikami. Jego promotor był zachwycony postępem pracy dyplomowej, a kilku wykładowców zaproponowało mu asystenturę. Ale dla Dawida największą nagrodą była wiadomość od chłopaka z pierwszego roku. Dzięki twojej historii nie rzuciłem studiów. Dzięki tobie zacząłem wierzyć, że dam radę. Któregoś wieczoru, po kolejnym spotkaniu mentoringowym, Dawid wrócił do swojego pokoju, usiadł przy biurku i wyjął ze skrzynki ostatni list od Marka. Wkrótce będę musiał wyjechać. Ale zostawiam ci coś więcej niż kartę czy kontakty. Zostawiam ci zaufanie.
Dawidzie, to teraz twoja kolej. Dziel się tym, co dostałeś, tak jak kiedyś podzieliłeś się chlebem. Pod spodem był dopisek odręczny P S. Nie zapomnij, skąd przyszedłeś. Jutra. Minęło lato. Dawid nie był już tym samym chłopakiem, który dzielił ostatni kawałek chleba na mroźnej ławce w styczniu. Ale nie dlatego, że miał więcej pieniędzy, lepsze ubrania czy plan na przyszłość. Zmieniło się coś w jego spojrzeniu. Było w nim światło, którego wcześniej nie miał. Po wyjeździe Marka Dawid przez chwilę czuł się zagubiony. Brakowało mu rozmów, żartów, rad. Ale szybko zrozumiał, że Marek nie zostawił pustki. Zostawił przestrzeń, którą Dawid musiał wypełnić sam. I zrobił to. Na uczelni został oficjalnym mentorem w programie rozwoju osobistego dla studentów w trudnej sytuacji. Wspólnie z kilkoma profesorami stworzył mini fundusz wsparcia na codzienne potrzeby. Bilety miesięczne, jedzenie, materiały dydaktyczne. Niewielkie kwoty, ale wystarczające, by dać komuś oddech. Jednym z jego podopiecznych był Michał, cichy, zamknięty chłopak z małego miasta na Podkarpaciu. Dawid dostrzegł w nim siebie sprzed roku. Kiedyś, po warsztatach, Michał został dłużej i powiedział: Nie wiem, kim pan naprawdę jest, ale dzięki, że pan tu jest. Nikt wcześniej nie patrzył na mnie w taki sposób. Dawid uśmiechnął się. Nie jestem nikim wyjątkowym. Po prostu ktoś kiedyś uwierzył we mnie. Teraz twoja kolej. Jesienią Dawid otrzymał list. Tym razem z zagranicy. Pieczątka z Amsterdamu. Rozpoznał charakter pisma. To był Marek. Dawidzie, obserwuję z daleka i jestem dumny. Ale pamiętaj, najważniejsze rzeczy, jakie zbudujesz w życiu, nie będą miały formy budynków ani kont bankowych. Będą miały twarze. Dbaj o te twarze. Do listu dołączona była karta pokładowa. Amsterdam, Kraków. Data: sobota, dwudziestego ósmego października. Tego dnia Dawid czekał na lotnisku. Był tam nie jako uczeń, ale jako ktoś, kto stał się częścią większej historii. Kiedy Marek wyszedł z hali przylotów, uścisnęli się mocno, bez słów. Jak ojciec i syn, których połączyła nie krew, ale akt dobroci. Kilka miesięcy później Dawid opowiadał swoją historię na konferencji dla młodzieży. Na sali było ponad dwieście osób. Opowiedział wszystko, nie upiększając, nie dramatyzując. Po prostu jak było. Na koniec powiedział: nie wiem, dokąd mnie to wszystko zaprowadzi. Ale wiem jedno. Jeśli kiedyś staniesz przed wyborem, czy podzielić się czymś, nawet jeśli masz mało, zrób to. Nigdy nie wiesz, czy właśnie nie zmieniasz czyjegoś życia. Albo własnego. A na plantach, w miejscu, gdzie kiedyś podzielił się chlebem z bezdomnym, ktoś, nie wiadomo kto, zawiesił małą tabliczkę. Tutaj zaczęła się czyjaś nowa droga. Dobro wraca.
Jeśli ta historia była dla Ciebie ważna, zasubskrybuj nasz kanał i napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Twoje wsparcie pozwala nam tworzyć kolejne prawdziwe opowieści.